Zadanie dwudzieste piąte, maj C K E dwa tysiące dwadzieścia pięć, zadanie otwarte za trzy punkty. Tworząca stożka ma długość osiem. Kąt rozwarcia tego stożka ma miarę sto dwadzieścia stopni. Oblicz objętość tego stożka, zapisz obliczenia. W zadaniu mamy obliczyć objętość stożka, wzór na objętość stożka oraz rysunek i potrzebne informacje znajdziemy w tablicach matematycznych na stronie dwudziestej siódmej. Wzór jedna trzecia pi r kwadrat razy h. Wiemy, że tworząca stożka wynosi osiem. Jeśli zapomnimy, co to jest tworząca, no to do naszego rysunku stożka jest też opis. Tworząca stożka to jest L i znajduje się tutaj, czyli L wynosi osiem. To jest promień podstawy stożka, a to tradycyjnie wysokość. Wiemy też, że kąt rozwarcia stożka wynosi sto dwadzieścia stopni. Kąt rozwarcia stożka znajduje się tutaj. Może być alfa. Nie opisali tego w tablicach. Kąt rozwarcia. Czyli zrobimy sobie własny rysunek do tego zadania. Czyli narysujemy sobie stożek, czyli tak naprawdę szkic stożka. Wiemy, że kąt rozwarcia to jest tutaj sto dwadzieścia stopni. Wiemy, że tworząca wynosi osiem, czyli L jest osiem i L z drugiej strony również osiem. Wiemy też, że w stożku są takie wielkości jak wysokość. Wysokość pod kątem prostym do naszej podstawy. Tu będzie wysokość, tu jest promień. Więc żeby obliczyć objętość, to korzystamy ze wzoru jedna trzecia pi r kwadrat razy h. Wzór znajduje się tutaj. Brakuje nam promienia, czyli r, oraz wysokości. Ta wysokość podzieli nam kąt rozwarcia stożka na pół, czyli tu będzie sześćdziesiąt stopni, tu jest kąt prosty, tu jest trzydzieści stopni. Zatem otrzymaliśmy trójkąt prostokąty, prostokątny o następujących kątach. Kąt prosty, kąt trzydzieści oraz kąt sześćdziesiąt stopni. Wiemy, że tutaj mm, mamy zgodnie z własnościami dla tego trójkąta dwa a, naprzeciwko trzydziestu znajduje się a, naprzeciwko sześćdziesięciu a pierwiastek z trzech. Wiemy, że dwa a wynosi osiem, czyli jedno a wynosi cztery, po podzieleniu oczywiście przez dwa, czyli a wynosi cztery, a ten bok to jest oczywiście wysokość naszego stożka, czyli h wynosi cztery.
Dalej, skoro a jest równe cztery, to można policzyć długość tego boku i to jest równe cztery pierwiastki z trzech, a to jest promień, czyli wiemy, że promień to cztery pierwiastki z trzech. I już mamy te wielkości, które potrzebujemy, żeby obliczyć objętość. Więc liczymy objętość. jedna trzecia razy pi razy r, czyli cztery pierwiastki z trzech do potęgi drugiej i razy wysokość, czyli razy cztery. To rozwiązujemy dalej. jedna trzecia razy pi razy cztery razy cztery to jest szesnaście, czyli cztery do potęgi drugiej. Pierwiastek z trzech do potęgi drugiej to jest trzy, bo pierwiastek i kwadrat nam się zniesie, czyli razy trzy i na końcu razy cztery. Upraszczamy co możemy. Uprościmy sobie trójeczki, jeden i jeden i zostanie nam pomnożenie szesnaście razy cztery, to jest sześćdziesiąt cztery i na końcu zapisujemy pi. No i można zapisać odpowiedź, objętość jest równa sześćdziesiąt cztery pi.